Wiesz, co ostatnio mój kolega zrobił? Mambówkę. Czyli wódkę z mambów.
Mambów?
Z mambów. Mamby, takie te gumy.
iPhone'ie, bo mnie cały czas wywala z niego. Nawet za chuja nie mogę do niego wejść.
R G B patcha se pobierz.
Co?
R G B patcha se pobierz.
Co?
R G B patcha se pobierz na iPhone'a.
R G B patcha?
R G B patch.
Kurwa, napisz mi to, bo ja nie... Coś tam, coś tam.
Czemu on gada?
cztery G B patch.
No patrzę!
Ja pierdolę.
Dodgeco is like a mispronunciation of egg.
Jajko.
Jajko?
Jajko.
Jajko?
Jajko.
Am I saying it wrong?
No lotnia biznesu, to, to, to jest lotnia z mamb, jakby o tym pomyśleć.
Z czego?
Z mambów.
O, mamby.
Kurna.
Golden, bo ogólnie jest taki instrumento.
To jest złoto Golden.
No wiem. To jest złoto Golden.
Gdzie mam patrzeć? Jak ja tu widzę tylko tego gościa, to się obraca i dupę mu widać. Co ja mam patrzeć?
cztery G B patch. Ale nie chodzi o to, że patrz, że patrz, patrz, tylko chodzi o to, że patrz, paczka. cztery gigabajtowa paczka. Patrz!
To się mówi debilu rar. Albo zip.
Nie, to się po prostu kurwa nazywa cztery G B patch.
To się mówi eksplorator Windows, kurwa, czemu ty
Co, czemu ty masz prasowanie na tym? Ja myślałem, że to jest jakiś chiński znaczek. Tak samo jak to uczucie, że yy, yy, cyfra cztery ma kolor zielony czy coś.
Żółty, kurwa.
Dla mnie zielony.
No dobra, taki żółto-zielony.
Litera S.
Tak samo litera A jest ta zielona.
Nie, ja idę spać.
Golden!
Moja... <clears throat> Moja szczera reakcja na to...
Kurwa, gdzie ten gol... Gdzie ten golden miszek poszedł? No nie.
<laughs> Moja szczera reakcja na tą informację? Jak mi się... O.
On, ja do niego mówię cztery G B patrz, on biały,
Już przestałeś argumentować?
Tak. Może.
Ej, czemu mogę w to wejść? To mi nic nie zrobi?
Nie możesz niszczyć chyba. No żeby tam wejść, to niszczyć musisz.
A no.
X D. Teraz jak włączę to...
No co, ja lubię takie gry.
Nie, jak przetrwałeś miesiąc bez Nutelli? Co ty jesz Nutellę codziennie?
No, cały słoik.
Boże cię, najdroższa dieta, najdroższa
Łyżką.
A ja...
dieta na świecie, chłopie, nie?
Ja widziałem, wyświetlił ostatnio filmik, że e, jakiejś szkoły, kurwa, że jakiś ktoś się pyta nauczycieli, że e, ten, e, cie, ciężko przyznać, ale i nauczyciel dokończa i tam było, że jem Nutellę ze słoika. <laughs>
Ja się tak odwracam, a ten jedzie rowerem w slow motion. Ty, ale to jest taki absurd, to jest taki absurdul...
<laughs> Absurdul.
Absurdulny.
To jest tak absurdulny pomysł, żeby jeść Nutellę łyżką ze słoika.
Imagine widelcem.
Chochlą. <laughs>
S- Słomko.
Kurwa. Jakie są te sztuczce, kurwa? Nożem, no to wiadomo. To...
Patelnia.
<laughs>
Dobra, stary, moja runda. O, o, o. <laughs> Jakim chórem zaczęli śpiewać w ogóle?
Proszę nie wybuchnij, śmieciu. Ja cię lekko.
Skąd ten człowiek wy... Mm.
Ja, ja się dziś po śniadanku zważyłem, to siedemdziesiąt siedem wyszło. I wow.
Nie prościej by było, gdybyś zważył swoje śniadanie.
Mhm.
Ten, twoja waga robi za talerz, człowieku.
Mhm. Jeśli jesz talerz,
Co, co tu się dzieje, kurwa?
Dobra, sprawdź go, sprawdź, sprawdź, sprawdź Gietka.
Dobra.
Halo?
O.
Ale mi was przerywa.
Grzesiu, przerywa cię, przerywa cię, Grzesiu, halo, halo, halo.
O, Grzesiu, kurwa, przerywa cię.
Nie, nie wróciło do normy, idioty jebane.
Że ja chyba...
Ja kim ja jestem śmieciem, kurwa drewnem jebanym! Ja pierdolę!
Czekaj, ja, co znaczyło landscape po angielsku? Prostopadła? Podłóż.
Teren. Teren.
Do tych linii trzy D, czy co się z... No z tych, co się robi trzy D, nie? Kolor. Ich.
Jak, czekaj, jak trzy D kolor?
No linii tych, co robisz nimi trzy D. Bloki.
I mean, he's not trusted by Jack.
Ja biegnę.
Lepiej.
O, widzisz? Co było za
Ale żeś zaparkował! Preview, no to co słyszysz? Muzykę.
O, patelnia Pelegra w geometrii dash. <laughs> Akurat, o teraz będzie mnie wyjaśniał.
Co ty nie rozumiesz, chłopie?
Nie.
Pana jego kamerę.
Kurwo.
A jak leci, pa. Nie mogę, kurwa.
Magii.
No pokaż, jak to działa,
Klipuj to.
trzy D L, kurwa!
Pojebało.
Powiedział, powiedział.
Oh my god.
Poza bramą stoi książka, która jest jednocześnie kontynuacją.
Ale jak jest coś na ziemi położone, to to nie leży.
No leży, ale dosłownie napisałem, że stoi.
<laughs> Napisałem, że stoi.
Poza bramą stoi książka.
Ej, doskoczę?
Tak. Jeśli ci się uda, to tak.
Grzesiu dopiero dołącza?
Tak.
Tak.
Oj, nagle lagi, nagle lagi mam, jak zmieniliśmy tryb. Co to jest za latający bubr?
O,
Mam lagi, co to jest? Co to jest?
Latający bubr.
Bubku.
W chińskiej czapce, zobacz. To jest kot, nie bubr, o mój Boże.
Ej, dojeżdża konia, człowieku.
Co to było? Co to było?
Mój telefon.
Już się boję.
Ale nie, nie jest tak za... Jo.
Ty masz tu...
Co będziesz to wykopać?
O mój Boże. Nie klikaj tego guzika śmierci.
Wiem.
Czekaj. I tego tutaj.
Nie wiem.
Cie... A, to jest tutaj.
Okej,
<laughs> Rusztowanie. <laughs> Nara.
Ale to jest tor.
Tor jak ta przeglądarka?
Co?
Nie jest taka.
Jest, jest taka... O... Czy, no, daj postać to to. Yy.
A, no tak, to dlatego. Żółtodzioby montują kanapę w Minecraft.
Może gdzieś tak tutaj.
Tam, gdzie pokazuje palcem.
Boba.
<laughs>
E, no to ogólnie.
Boba.
Dobra, nie chcę mi się już.
Dobra,
Powiedz.
E,
Boba. Przepraszam.
No, e, ogó- zamknij p***. Jeśli, jeśli raz ktoś to powie, to się kurwa rozłączę, nie?
No.
Boba.